Dobra, siema, witam was w Urbexie, jak widzicie, takiego domku fajnego. A oprócz domku mamy tutaj basen, który, kurczę, trochę zarósł, a miałem taką chęć popływać. No jest trochę wody, ale dobra. Ale okej. Tam mamy, widzicie, bramę. Znaczy słupki po bramie, bo bramy to już tutaj nie ma. Zobaczymy, co tutaj mamy ciekawego. Może się na ten balkonik uda wejść, fajnie by było. Też nie wiem. Bo chatka całkiem sympatycznie wygląda. O, jakieś zdobienia, tylko że były zamurowywane, to pewnie jakiś późniejszy właściciel, nie wiem. Znaczy no, w sumie tak, możemy wnioskować, że albo był kolejny właściciel, albo ten właściciel, który był ostatni, znaczy był od początku, tak? I miał ten i postanowił to zamurować, ale sądzę, że raczej to pierwsze. Nie wiem. O kurczę. Ale masakra. To widzę, że tak, na górę to my na pewno nie wejdziemy, bo fakt, są schodki, ale tak zaraz się kończą, bo są zawalone dachem, a w większości piętra z tego co widzę nie ma. Znaczy tutaj przynajmniej widzę i tą widzę, tą nie widzę jeszcze. Tak, tam mamy piwnicę. No tam chyba też nie wejdę z tego co widzę. Tak, a tu mamy całkiem ładny, ładny przekrój. Dosłownie przekrój na pierwsze piętro. Także tak. Tam wam pewnie z telefonu pokażę, bo trochę będzie masakra, żeby tam zejść. A ten, co do jakby stanu tego, to jest po prostu masakra. Widać, że jakimś gówniarzom, debilom, nie będę tutaj tego ukrywał, się nudziło i to podpalili, nie wiem po co. Tu chociaż się podłoga została fajnie. Nawet nie trzeszczy, o dziwo. Dobra, to zaraz, bo ten jest trochę ciemno. Latarkę mam przy sobie, jak widać. Tylko że no...
Czy zaraz tam pójdziemy, tak. Widać, że tu było oświetlenie, tylko że wyrwane. To widać, że będę się wam zamazać jedno graffiti. Dlatego, że nie pokazuję, żeby zmienię roboty. Bo trochę to graffiti zdradza, gdzie jest ten dom. A nie chcę, żeby lokalizacja była jeszcze bardziej znana, żeby ten dom nie był jeszcze większą ruiną. Dobra, co my tu mamy? Łazienka chyba. Tak, to była łazienka. Jakaś mini wanna, coś ten deseń. Bo tam jest po tych kurkach, nie? Płytki, to może tu kuchnia była. Chociaż kuchnia albo kibelka, no to trochę dziwne. Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, bo nie widzę żadnych pozostałości, że tak powiem, po, nie wiem, chociażby piekarniku czy czymś, nie? Ale rura została. To się szanuje. O, a to na bank było rozdzielenie. Chyba jestem pewny jakby czuniał. Coś takiego, dobra. Jak to wygląda wszystko. A tu jakiś chyba mini tarasik taki. Znaczy to kiedyś był ogród, nie? Teraz to jest zdziczały ogród. Więc ze względu na to, że za dużo nie ma tutaj nic do ogarniania, ale przejdziemy do tego basenu, wam jeszcze go lepiej pokażę. Tylko jakoś. Też kurczę, nie wiem. Dobra, pokażę. Dobra. Zrobię to inaczej, pokażę wam. Kurczę no. Piwnicę wam pokażę z telefonu, a tu wam pokażę zaraz. No taką. Mam nadzieję, że uda mi się wam pokazać z telefonu. Bo jest to zawalone wszystkim, czym się da. I tak, teraz trzymajcie kciuki, żeby to nie runął, bo będzie lipa. Wiecie, będę obrócę przez postprodukcji. Nie wiem, co tam jest.
Dobra. Jakoś tak to wygląda. Także można powiedzieć, że mamy piwnicę odhaczoną. I można iść do basenu. Wam pokażę dokładniej. Jakoś tak wam pokażę. Tyle, ja będę kończył tego urbexa. Jak widzicie, za dużo tutaj nie ma do zwiedzania. Miałem tylko ochotę wejść na ten balkonik, ale się nie udało. Co zrobić? Niestety tak bywa. Jakieś płytki chyba. To coś ten deseń. Chyba dalej były też, tylko ciutkę zarosło. Basen ładny. Jakieś zraszacze chyba. Chociaż nie wiem, jak daleko działka się ciągnęła, nie? O, tam ładne schodki eleganckie do basenu. Bo teraz się w nim kąpać, to tak trochę przesada. Także ten. No ja idę teraz skończyć tego urbexa i tyle. Dobra, skończyłem robić zdjęcia. Stwierdziłem, że nie będę takim złym człowiekiem jak w innych filmach, gdzie pokazywałem z telefonu. Bo zobaczyłem, że coś tutaj jeszcze jest. A więc coś mam na myśli garaż. Łaziłem, wiecie, sobie po chacie robiłem zdjęcia. Patrzę, dziura w ścianie. Patrzę, coś tutaj jeszcze jest. A był garaż. A tam były kabelki kiedyś, tylko że kabelków już nie ma. Także tak. Tyle chciałem dodać. No i tak o. Dobra, mam nadzieję, że urbex się podobał takiego zrujnowanego domku z basenem, który jest tam, jak widzicie. Jeśli tak, łapeczka w górę. Jeśli ktoś jest z nami, może zostać aktywny gdzieś tu i zobaczyć moje dwa poprzednie filmy. Ostatni film tutaj, losowy tutaj. I co? Do zobaczenia za 2 tygodnie. Elo.